Nasz oddział liczący sto dwadzieścia kobiet ciągnie przez miasteczko Fürstenberg. Na parapetach lśnią pelargonie, kot drzemie w promieniach słońca. Kilku mężczyzn stoi wokół ławki, na której siedzi starszy człowiek i opowiada coś gwałtownie gestykulując. Kobieta z założonymi rękami wygląda przez okno. Niewiarygodny jest ten spokój, zaledwie kilka kilometrów od naszego obozu. Ciekawe, czy zamykają się w domach popołudniami, kiedy wiatr przywiewa na ulicę cuchnący dym z krematorium? Dzień był słoneczny i ciepły. Białe domki w ogródkach wyglądały tak uroczo i miło, jakby mieszkało w nich samo szczęście. Nie mogłyśmy się napatrzeć tym domom, w których jacyś nieznani nam ludzie żyli normalnym ludzkim życiem, mieli normalne ludzkie radości i smutki, wiązali się węzłem małżeńskim, wychowywali dzieci. Przechodzimy przez miejscowość Fürstenberg, która zachowuje się tak, jakby nic nie słyszała o wojnie i wydarzeniach na świecie. Na drzewach w ogródkach kołyszą się w lekkim powiewie wiatru dojrzewające owoce. Szukam kwiatów w oknach. Straciły swe barwy po tej stronie ulicy, która już leży w cieniu. Z domów, zza czystych firanek dobiega brzęk talerzy. Pewnie już nakrywają do kolacji spokojni mieszkańcy spokojnej miejscowości.
Czerwona gwiazda na wschodzie. Nie było takiej możliwości, aby mieszkańcy miasta nic nie wiedzieli o istnieniu obozu koncentracyjnego po drugiej stronie jeziora. Miasto Fürstenberg i przylegająca do niego wieś Ravensbrück czerpały ogromne korzyści z obecności obozu w tym właśnie regionie. Nie udało się całkowicie zataić bieżących wydarzeń z czasu funkcjonowania obozu. Woda doskonale niosła dźwięki porannej obozowej syreny, ujadanie wilczurów czy donośne wieczorne salwy z karabinów maszynowych w trakcie egzekucji. Codziennie setki więźniarek maszerowało przez miasteczko w kolumnach pod eskortą niemieckich strażników. Odgłos dziesiątek drewnianych chodaków wybijających rytm marszu niósł się echem po cichych uliczkach Fürstenbergu. Obóz zbudowano na prywatnym terenie należącym do Reichsführera S S Heinricha Himmlera. Częste wizyty tak wysoko postawionego urzędnika państwowego z pewnością zostały skrupulatnie odnotowane przez mieszkańców miasta. Firma budowlana, która odpowiedzialna była za projekt osiedla S S, czyli za budynki mieszkalne dla nadzorczyń oraz wyższych rangą oficerów z załogi obozu, miała swoją siedzibę w Ravensbrück. Ogromna inwestycja budowlana dała zatrudnienie lokalnym mieszkańcom, którzy musieli współpracować i jednocześnie nadzorować więźniów z obozu Sachsenhausen, oddelegowanych do tymczasowej pracy przy budowie obozu dla kobiet. Lokalne firmy, w tym także tartaki, otrzymywały zamówienia na deski, które następnie wykorzystywano do budowy baraków. Natomiast łodziami przez rzekę Hawelę transportowano materiały do budowy komendantury, garaży oraz całego zaplecza gospodarczo-administracyjnego. Gudrun Appel, burmistrzyni miasta Fürstenberg, tymi słowami przemawiała w pięćdziesiątą rocznicę wyzwolenia Ravensbrück. Gdy czcimy dzisiaj pamięć tysiąca kobiet, dzieci, mężczyzn, którzy nie przeżyli obozu w Ravensbrück, moje myśli skierowane są na słowa rozmyślać i oddawać hołd pamięci, wspominać i czcić. Wszystkie te słowa związane są z przeszłością i naszym codziennym życiem.
Nasze miasto Fürstenberg i obóz koncentracyjny Ravensbrück, tutaj krzyżowały się drogi ludzi różnej narodowości. Tutaj żyją ludzie, którzy widzieli kolumny więźniów maszerujących jako kryminaliści. Tutaj żyją ludzie, którzy dopiero po wyzwoleniu dowiedzieli się o istnieniu obozu, o tym, co się tam działo. Są mieszkańcy Fürstenbergu, którzy wstydzą się za zbrodnie popełnione przez S S. Zadanie mieszkańców naszego miasta powinno polegać na uświadomieniu szczególnie młodej generacji o mającym tu miejsce gardzącym ludźmi bezprawiu, na zachęceniu młodzieży do aktywnego przemyślenia otaczającej je historii, aby możliwe było życie w porozumieniu między narodami, życia bez nienawiści rasowej. Po sześciu latach koszmaru dla tysięcy więźniarek obozu Ravensbrück, dzień trzydziestego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku oznaczał definitywne wyzwolenie spod nazistowskiej okupacji. Chore i wycieńczone więźniarki, które z powodu złego stanu zdrowia nie mogły brać udziału w marszu ewakuacyjnym, załoga S S pozostawiła w zamkniętym obozie bez jakiegokolwiek nadzoru. Na terenie obozu wciąż leżały ludzkie zwłoki, które nie zostały na czas przewiezione do krematorium. Aby zdążyć z pochówkiem tak ogromnej ilości rozkładających się ciał, Rosjanie, którzy weszli na teren byłego obozu, zaangażowali do pomocy mieszkańców pobliskiego miasta Fürstenberg. To właśnie wtedy po raz pierwszy niemiecka ludność cywilna mogła na własne oczy zobaczyć prawdę o obozie po drugiej stronie jeziora Schwedt. Wkrótce jednak rozpoczął się całkiem inny dramatyczny epizod w historii miasta Fürstenberg. Wschodząca czerwona gwiazda zwiastowała ludziom strach i kolejne upokorzenia. Mieszkańcy miasta Fürstenberg, podobnie jak pozostała ludność, która nie zdążyła w porę opuścić swoich domostw i uciec na zachód, bardzo szybko i dotkliwie doświadczyli na własnej skórze, co tak naprawdę oznacza wyzwolenie Niemiec przez Związek Radziecki. Od tamtej pory rozpoczęła się trwająca niemal pięćdziesiąt lat radziecka okupacja, która całkowicie zdominowała codzienne życie niemieckich obywateli. Szokujące opisy przemocy, jakiej dopuszczali się radzieccy żołnierze na Niemkach z Fürstenbergu oraz byłych więźniarkach z obozu Ravensbrück, potwierdziły niewyobrażalny dramat, przez który przeszły kobiety tuż po wyzwoleniu. Wiele polskich więźniarek postanowiło na własną rękę wyruszyć w drogę powrotną do ojczyzny, jednak także i one narażone były na ataki ze strony rosyjskich sołdaków.
Teren byłego obozu Ravensbrück został w maju tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku przejęty przez wojska radzieckie, które w tym miejscu utworzyły koszary. Niestety, poobozowe obiekty zostały dość mocno uszkodzone lub zdewastowane. Wielu żołnierzy, którzy w następnych latach zostało oddelegowanych do służby w N R D, nie znało przeszłości miejsca, w którym obecnie przebywali. Rosjanie przejęli wszystkie poobozowe budynki, dawne osiedle S S zamieniono na wille dla radzieckich oficerów oraz ich rodzin. Ogromny obszar, na którym stały więzienne baraki, został przebudowany na potrzeby zaplecza wojskowego. Przez prawie pięćdziesiąt lat obecności wojsk radzieckich w północnych Niemczech ludność cywilna przywykła do codziennego widoku żołnierzy chodzących po okolicznych miastach lub ćwiczących manewry wojskowe na terenach poligonów zlokalizowanych wokół miasteczka Fürstenberg. Do dnia dzisiejszego można odnaleźć ślady radzieckiej obecności w mieście Fürstenberg. Pomnik Lenina wciąż dumnie stoi przed budynkiem opuszczonego sanatorium uzdrowiskowego na osiedlu Röblinsee. Natomiast znajdujący się w miejskim parku monument upamiętniający rosyjskich wyzwolicieli przypomina o strefie sowieckich interesów w Niemczech, szczelnie ukrytych przed światem za żelazną kurtyną.